Siemaneczko, vlog. Jedziemy na City Trail, zawody biegowe w Myślęcinku. I będziemy biegli pięć kilometrów. Dodatkowo. No i to wszystko. W sumie jeszcze rozgrzewkę biegniemy. Ja na rozgrzewkę wezmę telefon, nie będę z aparatem biegał. Wziąłem operatora kamery ze sobą, który będzie mi nagrywał filmy. Siema. Łuki, Łuki będzie nagrywał film. Jedziemy. I ten... No i co? I zobaczymy, co, co tam pobiegnę. Jakie są nastawienia na, na dzisiejsze zawody. No to o osiemnaście trzydzieści jak pobiegnę fajnie, to zarąbi, zarąbiście będzie.
A zatem tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, że może być rzeczywiście sytuacja, że biegaczki z D cztery będą lepsze, rzeczywiście tak było.
Siemaneczko, ja już odebrałem numerek sześćset osiemnaście.
Natomiast dziewczyny, no i na grupę chłopców, która z dwuminutową po dwuminutowej pauzie wystartowała, więc chłopaki na trasie są już od dwóch minut i trzydziestu kilku sekund i już widzimy ostry zakręt, drodzy Państwo, i dynamiczny finisz.
No i co? Zobaczymy, co to będzie. Zaraz się rozgrzewam, oddaję kurteczkę do operatora mojego. No i ten. Rozjeżdżamy, nie? Króciutko. Zaraz, ja, właśnie tutaj oficjalny, oficjalna, na, oficjalna, oficjalna odpowiedź, tak?
Mamy zwycięzcę w kategorii wiekowej T pięć, drugiego i trzeciego zawodnika, więc pierwsza trójka pewnie w jakichś trzech sekundach melduje nam się niebiesko-czerwone.
Liczę na osiemnaście trzydzieści. Takie, taki, taki czas na piąteczkę.
Jeszcze nie mieliśmy nikogo właśnie z tym kolorowym numerem startowym, ale już za momencik powinniśmy
No i tyle, tyle. Siemaneczko, Łukasz. Jak, jak oceniasz swoje dzisiejsze szanse?
Szanse oceniam miernie.
Roz, czy rozjeżdżasz?
Nie rozjeżdżam.
Aha.
Ale miesiąc temu było cztery trzydzieści, to może dzisiaj będzie szybciej.
cztery dwadzieścia. Liczymy na to. cztery dwa zero, później sobie coś tam przy, przykopcimy po, po zawodach.
Tak jest.
No liczę na to, że Łukasz rozjedzie konkurencję dzisiaj. Po prostu nie będzie co zbierać, nie? Cześć Piotruś.
Co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć?
Nie wiem, ile pobiegniesz?
Eee, ci tak realistycznie szesnaście trzydzieści?
Okej, dobra. Pamię- zapamiętajcie tą datę.
Czas się mówi.
A, czas.
Data jest pierwszy grudnia.
Łukasz mówi, że, że on biegnie dzisiaj cztery dwa zero i, i później palimy gibonka. Na koniec.
Tak?
No. Co myślisz o takim pomyśle? Czy co od razu kreskę amfy zapierdolimy se?
A mogę, a mogę coś powiedzieć?
No.
No, zapomniałem.
A, dobra. <laughs> Mamy tutaj Piotra. Zobaczcie to, jaka, mm, jaka nóżka.
A nie ogolona.
No nie ogolona, ale i tak fajna.
Bo mi, bo mi się nie chciało, wiesz?
Tak?
No.
No dobra. Tutaj i, i no nie no, te skarpety to jest... Z, zobaczcie to.
Legenda, to jest legenda.
Zobaczcie te skarpety. dwa tysiące siedemnasty lub osiemnasty.
To jest, to jest osiemnaście, bo to był później.
osiemnasty.
To jest legenda.
Biał, białe były z siedemnastego.
No, to jest legenda, to skarpeta.
osiemnasty rok. Y, y, mi, mistrzostwa przełajowe y, w gminie w, Wielka Nieszawka o Puchar Gminy Wójta Wielka Nieszawka.
Cierpica.
Ej, czemu iskrę do środku dałeś, kurwa?
A? Bo mam, bo mam dziurę na...
Nie wejdziesz tam.
Otwórz auto.
Nie wejdziesz, nie ma.
Auto!
A samochód.
No otwórz, kurde.
Dobrze, jedziesz, jedziesz z bratem.
Się najebę zaraz.
Dobra, nie, na, nie, to już pato streamy, to pato vlogi już. Dobra, kurwa, chcesz w pizdę czy nie dostać? Dobra, on się rozbiera, nie? Ja, ja jestem obsrany, ja spierdalam. Ja spierdalam! Dobra, nara! Jazda, jazda, tuleja, jazda! Jazda, jazda, jazda!
Na nasze inne eventy sportowe, chociażby na biegi górskie, które rozgrywamy w sierpniu w Beskidzie Żywieckim, czy na bieg Świętego Wawrzyńca.
Garmin mi się rozładował. Jednak trzydzieści procent nie wystarczyło.
No ale mamy też w swoim portfolio bieg uliczny, bieg Lwa, moi drodzy, w Tarnowie
O kurwa, ale ślizgo, nie? Tak wolno biegłem, dziewiętnaście minut. dziewiętnaście czternaście. Słabo.
Co tak wolno?
pod Poznaniem. Tam już nasz dyrektor Piotr Modelewski ostrzy sobie zęby, lwie dosłownie kły
Ślizgo chyba i to jednak mam takie buty treningowe z takim bieżnikiem słabym. I to na do lasu jednak trzeba w terenowy.
na tą imprezę biegową maja, zatem jeśli będziecie szukali szybkiego i jeszcze triatleta aż szesnastu lat w takiej rozciągłości zdobyła dwa złote medale Mistrzostw Polski w maratonie, czyli rok dziewięć kilometrów finisze cały czas jeszcze prezentują nam zawodnicy i zawodniczki.
Tak mi zmarzły palce. dziewiętnaście zero sześć mam według mojego. Pi. Pizda jak chuj, nie? A kurwa, nie mogę do... palcami ruszać. Jak mam dziewięć... poniżej czterech, nie tempo, ale słabo. Tak mi się dawno słabo nie biegło. No ale przez las jednak ten G P S to tak nie odbiera pewnie.
No i warto wspomnieć, moi drodzy, że nasz cykl i oby ta lekka atletyka nam szła w dobrym kierunku, drodzy Państwo, pod wodzą właśnie bydgoszczanina, czyli Sebastiana Chmary.
Kończmy tego pięknego vloga. Zobaczcie z zawodnikami. Jak wam poszło, chłopaki? Łukasz?
Trochę gorzej niż chciałem, ale lepiej niż ostatnio, więc jest dobrze.
Czyli... Czyli tylko mi się wydaje, że jest ślizga nawierzchnia, a to Piotrek?
Co?
A jak ci się biegło?
No tak średnio. Trochę mnie nogi bolą.
Hmm.
Bo z treningu, nie? Trzy godziny na trenażerze, nie?
A, no jeszcze siłownia.
Dwa, dwa razy jeden H.
Tak. No to ładnie, ładnie. Gratulacje dla was.
Dziękuję. Tobie również.
Mam posmarkaną, może tak, co?
Dłuik. I co? Do zobaczenia na kolejnym vlogu.